Jeszcze całkiem niedawno, bo parę dni temu wspominałam z koleżanką taki serial Matki, Żony i Kochanki. <laughs> Chyba wykrakałam, słuchajcie. No właśnie, kultowa produkcja z lat 90., która ostatnio powróciła na VOD TVP.pl, a tytułową piosenkę śpiewała oczywiście Anna Jurksztowicz. Już teraz bardzo gorąco zapraszam na wywiad z Anną Jurksztowicz, który przeprowadził nasz specjalny korespondent, reporter Marcin Wolniak. Oczywiście Marcin śpiewa z gwiazdami, już teraz gorąco zapraszam.
PRL.
Marcin Wolniak, Marcin śpiewa z gwiazdami w Polskim Radiu Londyn. Ostatnio Telewizja Polska ogłosiła listę 10 wykonawców, którzy wystąpią w koncercie premier na tegorocznym festiwalu w Opolu oczywiście. Na tej liście znalazła się także piosenka Jestem taka sama w wykonaniu Anny Jurksztowicz. No i to właśnie Anna Jurksztowicz jest dzisiaj moim i Państwa gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry wszystkim.
To nie będzie pierwsze Opole, ani pierwszy konkurs premier, bo przecież w 1985 roku zdobyłaś pierwszą nagrodę za utwór Diamentowy Kolczyk. Później jeszcze przez kilka dobrych lat powracałaś do Opola i spytam, o którym festiwalu myślisz ze szczególnym sentymentem i czy Opole to był ważny etap na twojej muzycznej drodze?
No bardzo ważny i dlatego też chciałam znowu tam pojechać, żeby celebrować ten mój jubileusz, bo to minęło już sporo czasu od tego debiutu, 35 lat i w tym roku właśnie obchodzę taki, nie wiem jak się to nazywa, diamentowy jubileusz. <laughs> No w każdym razie Opole mi się kojarzy z dobrą piosenką, z takim cudownym towarzyskim spotkaniem też wszystkich muzyków, bo oprócz tego, że my tam zawsze występowaliśmy, to również spotykaliśmy się, żeby posiedzieć razem i pogadać. Także to było takie zawsze święto branży naszej, które wspominam najlepiej. No właśnie te Opola w latach 80. i na początku lat 90. nie były jeszcze takie komercyjne i dlatego chyba je najbardziej wspominam.
Na tym tegorocznym festiwalu wystąpisz z utworem Jestem taka sama. To jest bardzo delikatna, przyjemna ballada, taka można by powiedzieć też trochę autobiograficzna w jakimś sensie w tekście. Jak powstawała, skąd pomysł na taką piosenkę i skąd pomysł, żeby to właśnie z tą piosenką wystąpić w Opolu? No bo przecież szykuje się nowa płyta, więc wybór był na pewno szeroki.
No tak, właśnie jak się produkuje płytę, to pojawiają się takie jakby piosenki, które wyłaniają się jako single. Jak tworzyliśmy tą płytę razem z moim producentem i kompozytorem tej piosenki, Krzysztofem Napiórkowskim, to stwierdziliśmy, że ta piosenka ma właśnie taki potencjał. Pomyśleliśmy, że ktoś ważny, ktoś jakiś wybitny autor tekstu musiałby napisać do tego słowa. Pomyśleliśmy od razu o Jacku Cyganie, a Jacek Cygan bez wahania się zgodził i napisał te piękne słowa. No tam wszystko się zgadza, słowa są absolutnie doskonale napisane. No i jak już mamy taką piękną muzykę, mamy te piękne słowa, Fajnie nam wyszło w studiu nagranie, więc stwierdziliśmy, że to jest bardzo mocny numer. W ostatniej chwili, wyobraź sobie, bo tam były terminy zgłaszania tych utworów. Ja za 15 12, bo to było do południa tam któregoś dnia, za 15 12 wysłałam to zgłoszenie, bo mówię, że trzeba po prostu kupić los. My również bierzemy udział w różnych konkursach i na tym to polega właśnie.
No właśnie, i w tym opolskim konkursie premier wystąpisz obok takich artystów jak m.in. Stanisława Celińska, Sławek Uniatowski, ale też młodsze pokolenie Sanah, Lanberry, Kombi, no to już nie takie młodsze i to Kombi przez dwa i to dodajmy na końcu. Czy to uważasz, że to jest duża konkurencja i czy jest ktoś twoim zdaniem faworytem do zwycięstwa w tym konkursie? No i czy wygrywanie na takich festiwalach ma w ogóle jeszcze dla ciebie jakieś duże znaczenie?
Ma znaczenie, tak jak powiedziałam, spotkanie z publicznością. Ma znaczenie też dla promocji naszych piosenek, no bo my przecież te piosenki robimy po to, żeby były grane na antenach i żeby ludzie je znali. A więc takie pokazanie się z piosenką na festiwalu to jest takim właśnie opieką dla piosenki, że my ją pokazujemy. A jak jest takie fajne towarzystwo, jak wymieniłeś, wszystkich tych wykonawców, których wymieniłeś, bardzo lubię, więc dobre towarzystwo dla naszego utworu. Uważam, że jest bardzo fajna konkurencja. A konkurencja musi być, bo jeżeli jest konkurs, no to muszą być różne podmioty.
Swego czasu teraz wrócę na chwilę do lat 90., bo właśnie w latach 90. Zaśpiewałaś taką piosenkę z serialu Matki, Żony i Kochanki. To były takie polskie gotowe na wszystko, chociaż nakręcone wcześniej niż ten amerykański serial, w takich polskich realiach właśnie lat 90. No właśnie, a propos matek, żon i kochanek. Ty jesteś przecież prywatnie żoną słynnego kompozytora, dyrygenta, muzyka Krzesimira Dębskiego oraz matką innego już bardzo uznanego twórcy, Radzimira Dębskiego. Wiem, że Jimek zresztą maczał swoim talentem ręce przy tej piosence premierowej. Ale powiedz, czy to jest wyzwanie, żeby mieć tylu artystów w jednej rodzinie? Z czym to się wiąże?
No wiąże się z tym, że musimy się nawzajem bardzo szanować, bo wszyscy uprawiamy muzykę, ale każdy ma swój własny styl i swoje własne sprawy muzyczne. Czasami się zazębiają, spotykamy się razem, a czasami nie i każdy ma coś innego do zrobienia i trzeba to umieć uszanować. To chyba jest najtrudniejsze w takiej rodzinie muzycznej, no ale jakoś jeszcze dajemy radę.
A czy zdarzyły się takie piosenki, właśnie kompozycje Krzesimira Dębskiego, o które miałaś trochę żal, że nie trafiły właśnie do ciebie, że to ty je powinnaś zaśpiewać, a nie jakaś inna wokalistka z polskiej sceny?
No tutaj nie można tego pytania rozważać w kategorii żalu, bo ja też jestem producentką, a producent to jest taka osoba, która właśnie wybiera artystów do swoich projektów, wokalistów, muzyków, składy zespołów różnych. To jest taka osoba, która też ma wpływ na przekaz artystyczny, bo w zależności od tego, jakie osoby zostaną wybrane do projektu, właśnie to brzmienie się osiąga, więc tutaj trudno, żebym ja miała żal, jeśli coś sama wybierałam <laughs> i pomagałam to wszystko zorganizować.
No tak. My teraz zrobimy chwilę przerwy, ale oczywiście przerwy na muzykę i to będzie właśnie ta premierowa piosenka Anna Jurksztowicz, Jestem taka sama. Z tą piosenką usłyszycie Państwo w tym roku Anna Jurksztowicz na koncercie premier na festiwalu w Opolu w wyjątkowym, bo wrześniowym terminie. Posłuchajmy, a do rozmowy wrócimy już za chwilę.
Pytasz mnie, co u mnie. Tyle lat rozumiem. Żyję tu z dźwiękami. Tu leję. Rzadko się wynurzam z zielonego wzgórza. Jak większość Ań, tak mam. Jestem taka sama. Świat wciąż uwodzi mnie. Może bardziej sama, niż gdy kochałam cię. Na brzegu baśni, gdzie nic nie znaczy czas, co dzień zachwyt w sobie mam.
PRL. Polskie Radio. Numer 1 w Londynie. PRL. PRL.
Jestem taka sama i Anna Jurksztowicz. To jest premierowa piosenka, z którą Anna Jurksztowicz wystąpi właśnie w koncercie premier na tegorocznym festiwalu w Opolu. Ale twoją płytę zwiastuje też inna piosenka. Mówię tutaj o duecie z Andrzejem Piasecznym, Kochanie, ja nie wiem. Skąd więc pomysł na taki duet? I podejrzewam tak w mediach społecznościowych, że to nie jest tylko spotkanie przy okazji duetu, bo wy się znacie i chyba dobrze kolegujecie już od lat.
Tak, to prawda. A ponieważ, tak jak wspomniałam, ta płyta jest jubileuszowa, no i taka bardziej, nazwijmy to, odświętna, to chciałam mieć gości na tej płycie. No i w związku z tym zaprosiłam kilka pięknych głosów. Właśnie zaprosiłam Andrzeja Piasecznego, zaprosiłam Andrzeja Seweryna, który również będzie w jednym utworze swojego pięknego głosu nam użyczał. No i też śpiewa ze mną w duecie, w dwóch duetach Krzysztof Napiórkowski, który jest producentem płyty i kompozytorem. Od razu też właśnie pomyślałam o Andrzeju Piasecznym, żeby właśnie zaśpiewał ze mną ten taki love duet, po prostu przepiękna piosenka o miłości, a Andrzej ma taki charakter właśnie śpiewania, pięknie śpiewa romantyczne piosenki, więc pomyślałam o nim od razu. A i on się bez wahania zgodził, także tak to wyszło.
I to się sprawdziło. Zresztą po zakończeniu naszej rozmowy posłuchamy też tej piosenki Andrzej Piaseczny, Anna Jurksztowicz, Kochanie, ja nie wiem. Chciałem jeszcze na chwilę wrócić do poprzedniego albumu, do płyty o miłości, ptakach i złych chłopakach. To jest album z 2018 roku. Był dla mnie dosyć zaskakujący, bo tam jest dużo takich bardzo oryginalnych brzmień, zabawy słowem, wiele żartów w tekstach. Tak dosyć energicznie i zaskakująco to brzmi. Tym razem chyba jednak postawisz na bardziej delikatne brzmienia, bardziej nostalgiczne, przynajmniej te dwie piosenki zapowiadające nowy album.
Tamta płyta jest autorską płytą dwóch autorów, czyli napisał ją całą Od pierwszego do ostatniego utworu Michał Zabłocki, który jest znany z tego, że pięknie operuje słowem i bardzo zabawne te teksty są. Ja przynajmniej uwielbiam, więc z przyjemnością przyjęłam te wszystkie piosenki. Natomiast ona została tak wyprodukowana, że mieliśmy takie założenie, żeby można było tańczyć do tej muzyki. No i tam są różne właściwie takie rytmy taneczne. Każda piosenka jest tak wyprodukowana. Czyli ona ma taki bardziej charakter popowo-vintage'owy. Natomiast teraz mamy bardzo klasyczne podejście, bo w ogóle nie ma elektroniki praktycznie. Wszystko grają żywi muzycy. Naprawdę może w dwóch utworach jest syntezator stary, to Krzysiu go użył na pamiątkę, jak to on mówi. Użyłem Yamaha DX7 na pamiątkę. <laughs> A tak to po prostu jest wszystko na żywo zagrane i przez akustyczne instrumenty, także jest brzmieniowo bardzo, bardzo klasyczna, ale proszę mi uwierzyć, że takie rzeczy najlepiej przetrwają próbę czasu.
Takie rzeczy zawsze są w trendach, taka muzyka zawsze jest w trendach.
Tak. Tak, tak, tak.
To chociażby najnowsza płyta Taylor Swift o tym najlepiej świadczy, która tak jest świetnie teraz odebrana przez media na całym świecie, przez dziennikarzy i przez fanów. Co?
Ja lubię Taylor Swift też i już też posłuchałam i też rzeczywiście właściwie to podejrzewam, że jeszcze wiele innych wokalistek na całym świecie w trakcie właśnie tej izolacji tworzyło nowe rzeczy. I ona też napisała właśnie 16 piosenek i ja też mam właśnie tak dużo, taką klęskę urodzaju.
Mhm.
Więc to chyba jest sytuacja, która dotknęła teraz wszystkich artystów, że strasznie dużo napisali.
No tak, bo był czas, żeby po prostu tworzyć, nie było tego pędu codzienności.
Tak, tak.
To chyba jedyne pozytywne strony tej sytuacji.
No.
Powiedzmy jeszcze teraz o albumie Dody, o albumie Dorota, ponieważ na tym albumie ukazała się wersja piosenki Stan Pogody. To jest wersja twojej piosenki sprzed lat. Jak oceniasz to wykonanie i czy lubisz, kiedy kolejne pokolenia sięgają po twoje starsze przeboje, czy raczej masz takie podejście, że lepiej nie ruszać, bo to takie trochę moje dzieci?
Niech sobie grają, przecież piosenki są po to, żeby były grane. I absolutnie bardzo zawsze się cieszę, jak ktoś sobie gra i śpiewa moje rzeczy. Także bardzo miło ze strony Doroty. Ona wprawdzie powiedziała, że to jest ulubiona piosenka jej babci. Ale <laughs>
<laughs> No ale tam wszystkie były ulubione jej babci, no.
no.
<laughs> Ostatnio podczas takiej przedwyborczej nagonki na środowiska LGBT udzieliłaś wsparcia takim osobom, pisząc, że właściwie gdyby nie geje, to nie miałabyś prawdziwych przyjaciół. No i chciałem spytać, czy rzeczywiście tak jest i czy w takim razie jak to jest z taką babską przyjaźnią, czy kobiecą solidarnością, czy jest tak kiepsko?
Nie, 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 oczywiście, że nie. Dziewczyny też są prawdziwymi przyjaciółkami. Mamy fajne grono przyjaciółek i koleżanek, może przyjaciółki to zbyt duże słowo, ale ja miałam na myśli taką przyjaźń z mężczyzną, bo właściwie z mężczyznami heteroseksualnymi to jest praktycznie tak raczej trudna przyjaźń, bezinteresowna taka. Zdarza się oczywiście, ale bardzo rzadko. Natomiast z gejami jest przyjaźń absolutnie pozbawiona tego pierwiastka erotycznego i to jest właśnie bardzo fajna przyjaźń jak z braćmi, no naprawdę. Dlatego tak powiedziałam, że mam takich fajnych kumpli. Mamy też taką paczkę, bardzo się lubimy od lat, od wielu, wielu lat i są wspaniałymi kompanami.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Na zakończenie naszej rozmowy, tak jak mówiłem wcześniej, utwór w duet z Andrzejem Piasecznym Kochanie, ja nie wiem. To jest Piosenka zwiastująca twój album, taki jubileuszowy, ale właściwie to nie będzie album złożony z jakichś starszych piosenek, tylko same oryginalne, nowe piosenki, nowe utwory, tak?
Tak, wszystkie są premierowe, tak. Są absolutnie nowe piosenki.
Na zakończenie każdej rozmowy w cyklu Marcin Śpiewa z Gwiazdami ja śpiewam z zaproszonym gościem. Zawsze wybieram ten utwór spośród tych największych przebojów, ale takich też czasami piosenek, które stały się kultowe. No i chciałem zaprosić cię do takiego naszego telefonicznego duetu właśnie z tą piosenką z Matek, Żon i Kochanek. Co ty na to?
No proszę bardzo.
Serwus, hello, czy naprawdę tylko o to w życiu szło?
Matki, żony i kochanki, dzisiaj koleżanki do tej układanki nie pasują już. Spadły płatki ususzonych róż.
Matki, żony, kochanki, Anna Jurksztowicz. No a teraz przenosimy się błyskawicznie do współczesnych dźwięków i utwór Kochanie, ja nie wiem śpiewa Anna Jurksztowicz i Andrzej Piaseczny. Bardzo dziękuję za rozmowę, pozdrowienia.
Dziękuję bardzo.
W tym zwariowanym świecie błąkasz się już tyle lat. Na ziemi wielkim grzbiecie zdeptałeś drogi szmat. I z wielu różnych pieców poznałeś chleba smak. Znużony rytm oddechu, gdy za daleki szlak. I tylko ciebie ciągle mi mało, mało mi nieba i powietrza. I nie wiem, jak to się stało, że jesteś tu jeszcze. Ja nie wiem, kochanie, ja nie wiem. Kochanie, ja nie wiem. Kochanie, ja nie wiem.
Na samotności brzegach bywałem nie jeden raz. W szaleństwa rwących rzekach widziałem swoją twarz.
Gdzieś pod ogromnym niebem jest mały raju skrawek. Tam, gdzie jest twoje serce, ja swoje też zostawię. Tylko ciebie ciągle mi mało, mało mi nieba i powietrza i nie wiem, jak to się stało, że jesteś tu jeszcze, ja nie wiem. Kochanie, ja nie wiem. Kochanie, ja nie wiem. Kochanie, ja nie wiem.